Bo pewnie też, i też ograją kogoś.
Kuba, Kuba, nie
Ciebie. Nieskończony. Nie ma takiej
Dawaj, Marcelo, wstawaj!
Anton.
Marcelo! Nie patrzymy, czy jesteśmy w rogu, tylko wracamy!
Ja nie chcę być na kamerze. Jak mój sławny. Jaka
Nie daj mu do końca, nie daj mu do końca jeszcze. Tak jest.
Bo Olek jest
Tak jest.
Mleczyk. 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 Ale mleczyk.
Faul! Faul! Już Dawidek! Bardzo ładnie.
A Borowskiego w ogóle nie ma?
Jest.
A jest.
Bo rozgrzewał się, wiesz.
Tak, tak.
Te referę, no to... Rożny.
Ten bramkarz taki dobry? On jest czwartej?
On jest rocznikowo z czwartej, ale jest piąty.
Aha.
Jak już, jak już zaczęliście temat tego, to też mogę tłumaczyć.
Aha, tylko że manka musimy wychodzić, tak? Mamy.
To piszcie to. Bardzo dziękuję. Dzięki serdecznie. Dzięki serdecznie.
A, no Piotrek, no ja nie wpiszę, bo oni grają. Czekaj, no tym co tutaj są, dobra.
Peter.
Dobrze, popatrz po linii. Dobrze, Szeli. Prowadzę, prowadzę.
Dobrze, Marcel. Twoja.
Marcel, Marcel, wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Po trzydzieści.
Po trzydzieści, tak.
O.
I roz, ustawiamy się, od razu się ustawiamy.
Data urodzenia tylko.
<laughs>
Data urodzenia. Szósty? Szósty zero szósty.
Gramy, gramy, Kubuś, graju. Dawaj, Maciek.
Peter.
Piotrek jest którego? Nie, już mam.
dwa tysiące jedenasty, tak.
Dobra, Piotrek mam już. A Feliksa jest czy nie ma Feliksa?
Jest na boisku.
A jest.
Jeszcze Jamro, jeszcze Jamro.
Który nie wiedział, kiedy się urodził.
Wracamy, Dawidek, Dawidek, wracaj, druga strona.
Aj, aj, aj. Uff.
Dobra, Piotrek w przerwie pisze.
Będziemy przecież mieli jeszcze zamianę, nie? Z tamtymi będziemy grali, jeszcze to będzie chwila, żeby... Dojdź, dojdź, dojdź bliżej. Spokojnie, Szeli. Nowak, po... Lewa noga. Próbuj lewą nogą, próbuj lewą nogą.
pięć sześć dziewięć?
Kubuś, lewą nogą.
pięć sześć dziewięć? Jaki masz numer licencji? pięć sześć dziewięć?
pięć, sześć, dziewięć.
Marcel, patrz na piłkę.
Atak, atak, Kacu.
Dobrze, Maciek. Ciśnij go.
Dawaj, dawaj, Marcel.
Oglądajcie mecz, chłopaki, a nie gadacie.
I wracamy, obracamy się.
Peter. Peter. Peter, oglądaj mecz, chłopie.
Bramkarz. Dawaj, Maciek, dawaj, Maciek.
Boże. Zamiast z pierwszej strzelać.
Buro jest, Piotrek jest i, i Stary jest. Nie, to masz gościa.
Brawo! Dwa, dwa?
dwa jeden.
Dwa, jeden,
dwa jeden dla nas.
Panie Piotrze, walczy pan o posadę.
<laughs> Idź, Marcel.
Chodźcie, chodźcie do mnie, cała czwórka.
Dobrze.
Zostaw, nie daj.
Piotrek, chodźcie do mnie, cała czwórka.
Peter! Peter!
Brawo.
Peter! Do trenera.
Zatrzymaj.
Cała czwórka do mnie chodźcie.
Nie daj, nie daj.
Słuchaj trenera, a nie, chłopie.
Nie do środka, Jamro.
Bierz go, Marcel.
A mnie walnął!
Uwaga, na lewe skrzydło, na lewe skrzydło, yy, na środek ataku, na yy, prawe skrzydło, czyli lewe skrzydło, prawe skrzydło, yy, środek ataku, środek pomocy.
Na prawe skrzydło, na środek.
Obrona tylko zostanie.
Obrona zostaje!
Czekaj, czekaj.
I bramkarz zostaje. Czopy, czop, czop, czop. I najgorsze jest to, że to jest Chopin. No wiem, bo ja się czop. On jest czop. To nawet czyściłem, ale to się ubrudziłem.
Wracamy!
Wiem, bo...
Wracamy, Marcel, pomóż! Jak będzie przerwa, to będzie zmiana teraz. Chłopaki,
Jamro zostaje.
Zostajesz razem z Kubą. Chodźcie odpocząć chwilę. Bardzo ładnie było, super.
Napić się wody.
Trzech, jeszcze, macie jeszcze jeden, bo za dużo mamy.
Jeszcze Maciek, Maciek! Chodź, odpocznijcie, napić się wody.
Ojej, jej, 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 jej,
Oj, oj, oj.
Bo oni sobie wprowadzają tak sami, wiesz.
jej. Co?
Mogą wprowadzać sami. Czemu trzeba zagrać?
Ale kto sobie wprowadza sam?
No, z autu.
To wprowadzali już wcześniej.
Tak, można. Znaczy nie wiem jak ten, ale można, normalnie można, tak albo tak. Normalnie można wprowadzać.
Bierz go, Kuba.
Nie wiem jak uzgodnili, nie? Bo w przepisach jest, że możesz też. Co zostało?
Gramy, gramy! Ale wracamy!
Wracajcie, chłopaki.
Wracamy! Wojtek, Wojtek, nie masz siły?
Dwa, dwa albo trzy, dwa, nie wiem.
Dwa dwa chyba. Nie daj mu Kuba. Ciśnij go. Kryjemy.
Graj, graj, graj! Graj, dawaj, dawaj, Benek.
Dobrze, Kuba.
Piła, piła! Piła!
Aj. Aj, aj. <laughs>
Gramy, gramy!
Twoja.
Wracamy, Beniu, pomóc trzeba!
Nie się kładzie, przed ścianą on leży.
Peter, rozbiegaj te nogi. Chłopie.
Patrz, on leży, się nie ma ten.
Tak.
Czekaj, czekaj.
Bramkarz. Olek! Przed strzałem ty nie leż, ani nie klękaj, tylko stój.
Stój normalnie.
Stój do końca.
Mocno, Kuba.
Dojdź, dojdź, dojdź.
Nie boi się, on jest nie jest.
Atak, atak do niego.
No może. Pani?
Atak, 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 Dawid, Kuba. Tak jest.
A, Kuba, to musisz wołać ich.
Yy, Dawidek, przejdziesz teraz na środek, na prawą obronę, dobra? Prawa obrona. Marcel, ty weźmiesz lewą obronę.
Bierz go. On jest twój.
Nie daj, nie daj, nie daj Jamro. Jeszcze Jamro. Yy, prawa, prawa obrona. Środek pomocy. Okej? Yy, I weźmiesz prawe skrzydło, Patryk.
Ja, no rusz się, Zeman, boli.
Peter, ruchy.
Kubuś.
Ho, ho, ho.
Brawo!
Obronił to chyba piętą.
No, Zeman jest kurczę, powiem ci.
Idziesz.
To samo.
Masz Petera.
Ej, Dawid, Franek, przeglądacie się, oni grają!
Teraz dwoma.
Uważaj tutaj, Jamro. Dobrze.
Brawo, Jamro.
Uważaj, Jamro, z tyłu.
Trzymaj, trzymaj, Jaro, nie daj. Nie do tyłu, musisz popatrzeć.
Zmiana, zmiana! Wszyscy wchodzimy. Yy, Zeman do przodu.
Muszę się napić.
Kryjemy. Kacper.
Nie Maciej, brawo, Maciu.
Dobrze, Maciek.
Brawo, Zeman.
Super, dawaj temat.
Daj.
Jeszcze.
Idę. Brawo, Maciej.
Świetnie.
Spokojnie. Daj.
Teraz to było
Druga strona.
To
Brawo, Dawid. Spokojnie, piłka.
Prowadź, prowadzaj, prowadzaj.
Już nie boli, Dawid, spokojnie.
Dawaj, kacy! Do Góralskiego.
Odpocznijcie chwilę.
Przecież Jamro jest niezmęczony w ogóle.
Uważaj.
Jamro jest.
Ja
I to tak nie może biegać do końca, bo mięsień go coś boli po tamtym tym.
właśnie tak widzę, że tak
Nie może, no coś mu
Też tak miałem sobie lewy miesiąc zabra...
się naciągnęło.
No, jakby nie mogłem ani bronić, ani strzelać, ani nic.
No wiesz.
Serio, odpocznij chwilę.
Na treningu, więc...
Widziałem, że tam patron medyczny Ortosport.
Tak jest.
<laughs> Przypadkiem.
Jakby tam pan chciał iść, to mówić.
<laughs> A ja znam.
Nie, mówię poważnie. Tak?
Tak. Dlatego zobaczyłem przypadkiem na, na plakacie.
Prowadzaj, prowadzaj, Dawidek. A, bardzo dobrze. Jeszcze nie daj, nie daj Kuba. Jeszcze Kuba nie daj. Graj, graj.
Mówię, Zeman jest taki wart, kurde.
Uderz.
Oj, to...
Wracajcie!
Wstajemy.
Kuba, Kuba, bo cztery na jeden, patrzcie się.
Zatrzymasz ich, Marcel, spokojnie.
Brawo, Marcelku.
Jest, brawo Marcel.
No, trenera Góreckiego. Kuba, trzeba grać.
Zeman, pięknie. Elegancko.
Nie do środka, Marcelo! Druga strona, Kacu! Dobrze!
Eee, Kacek jest pięknie.
Dobrze, Kacu, piękna, piękna kiwka. Jeszcze!
Idziesz, Kuba.
Prowadzę, prowadzę. I wracamy. Dobrze, Zeman, brawo.
A macie zmianę po, czy nie?
Dobrze, Dawid. Ciśnij go, Kuba. Bardzo ładnie. Jedziesz jak czołg. Dawaj, połam ich. <laughs>
Bramkarz Bramkarz uciekał z bramki, kurczę.
Rożny, rożny. Rożny jest, Zeman, wiesz.
No, no, kurczę, tak chyba to zobaczcie, to zmęczony, nie? Dawid też broni na bramce, ten też jest świetny.
Tam było takie bardziej grąskie boisko, tam na Brawo, Marcel, i wracamy.
Tam był grząskie.
Wracamy, ustawiamy się.
A jaki to jest zespół?
To jest y, Krakus Swoszowice.
Snopko, chodź, Snopko.
A drugi?
Y, Wiktoria Kobierze.
Wiktoria.
Aha.
Powiedz. Graj. Brawo. Druga. Już nie ma szczęścia dzisiaj.
Napiłeś się?
Wracał.
Zmęczony.
Mięsień boli?
Kto się wrócił? To był Kuba?
Kuba.
A wrócił już zmęczony. Brawo Marcel. Oj, oj, oj.
Ale która noga? Obie?
Bolą cię?
Kacu, chodź, Kacu! Kacu, chodź! Na prawe skrzydło już ruszaj.
Brawo Kacu.
Brawo, bramka! I noga! Tak skryto laga. Ekspedient tak zwany. Jeszcze, jeszcze, Kubuś, nie daj. Brawo, Marcelo! Dawaj, my. Super, Maciek, super!
Maciek. Oj, no, to nie wiem,
Futbol amerykański.
Ale Marcel, dobre, Zeman jest dobry dzisiaj.
Ale Zeman, ale Zeman dzisiaj.
Zeman jest dzisiaj, kurczę.
Od ziemniaka.
A, idzie.
Kurczę, starszych od naszych, dam sobie radę.
Oj, oj, oj.
Dawaj, dawaj, Kubuś.
Jest twoja.
A, moc ziemniaka!
Dobrze dał, bardzo dobrze dał, tylko nie odczytali intencji.
Nie, Kuba.
Zeman, patrz, Zeman, i lewa, patrz.
Nie.
Brawo.
Zeman z odkryciem.
Brawo!
Trzy dwa. Panie Piotrze, to jednak będzie premia.
No to jest oczywiste, jak oni mają pięć razy zagrali na
Bo trzy, trzy dzisiaj nasze drużyny wygrały tury i to jest czwarta. A czwarta nie.
Gramy, gramy!
Bramka jest słupek, kartek jest jeden. Tak.
A kto tu sędziuje? Aha. <laughs>
On da radę, wstanie! To jest Dawid. Dawaj, Dawid!
To jest... Idź, dobrze!
Dobra, chodź.
<laughs>
Wracamy!
No wiem.
Zostaw Kuba, zostaw.
Dobrze, Marcel.
Piotrek! Znaczy, yy, Maciek, Maciek, chodź! Maciek! Maciek, Marcel, Marcel, przejdź do środka pomocy! Chodź, Maciek! Jamro! Na, na lewą obronę! Jamro, lewa obrona!
Dobrze, Kuba. On tu poda. Dobrze, Kuba, bardzo ładnie.
Dawaj. Daj nam.
Kuba, nie śpimy. <laughs>
Ej, robię ci miejsce.
Dobrze, Kuba.
Marcel!
<laughs>
Dobry, Zeman jest.
Brawo, Beniu!
No.
Konie. Brawo. Brawo, Dawid.
Prawą obronę.
Ty, ja i daj. Po linii, po linii, nie, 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 po linii, po linii, po linii, po linii. Graj po linii, po linii, bardzo ładnie. Brawo, Marcelku. Jeszcze. Brawo, i daj. Zeman, pomóż, Dawid, Zeman, pomóż, dawaj Zeman. Brawo, Kubu.
Dobrze, Kuba.
Bardzo ładnie. Tak jest. Brawo. Jedź, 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 dawaj, Marcel.
A!
Zawodnika schodzi.
Mhm.
Kuba jest.
Rozgrzewasz się?
Dobrze.
Chodź, Dawid!
Ile się Piotrek?
Chodź! Cztery minuty.
To jest?
Chodź, odpocznij chwilę. Szeli, zmieniliście się? To Jamro, zostań na prawej, ale wróć!
Aż tak boli? Tak? No pewnie mięśnie.
Ciężko? Wracamy! Wracamy! Benek, pomóż! Wojtek tam na prawym skrzydle. Marcel, Marcel, zostań tutaj na środku, zostań na środku.
Ile jeszcze do końca?
Trzy minutki.
Bo już to zaraz powinno.
No, sześć.
Wojtek, Wojtek, chodź! Dawaj, na środek, na prawe skrzydło idź.
Wybij, Kuba!
Kubuś, da.
Wybij!
I ustawiamy się.
Dawid, dawaj, Dawid, nie na tym.
Piłkę! Dajcie piłkę, no!
<laughs> Spokojnie.
Kryjemy, ja
Kryjemy, chłopaki, kryjemy.
Grają, grają!
Marcel.
Do niego, Marcelo.
Kuba, graj, graj, Kubu.
Kubuś, piła. Dobrze. Marcel, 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 trochę, stańcie przed piłką, przed piłką.
Stań przed piłką, Marcel, przed piłką, Marcel!
Bo zagrają. O właśnie.
Jeszcze Marcel, Marcel, jeszcze idź do linii, jeszcze, jeszcze! Jezu.
Atak do niego!
Oj, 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 oj.
Bramkarz prawie spał, będę się nie spodziewał.
Już Michał wywalił niebieski.
Rożny! Kryjemy, kryjemy!
Kryjemy, ej!
Marcel, kryjemy! Jamro, kryjemy!
Benek dawaj.
<laughs>
Do niego, Kacu, do niego!
Ale to było... A tak mnie ciągnął i mnie tak tutaj, tak i tak kopnął mnie jak ja tutaj i jak
Tamten sędzia nie skończy, dopóki nie wyrównają. <laughs>
My skończymy.
Pierwsza!
Mocno!
Kubuś pierwsza!
Uważaj! Puść ją, Kuba, puść ją, spokojnie.
Marcel, przed piłką stań. Stań przed piłką. Jeszcze, jeszcze. Kuba! Kuba, z tyłu masz! Rożny!
Od... Tak? Myślałem, że od bramki nie zauważyłem. Kryjemy, chłopaki, kryjemy!
Kryjemy! Blisko!
Ostatnia minuta!
Marcel, tu masz. Noga!
Kuba, uważaj!
Kuba!
Aut jest Marcel, teraz przed go tutaj stań, blisko.
Uważajcie tu!
Nogą!
Koniec! Podziękować żółwiki poprzybijać.